Dzień dobry, z tej strony ja, a oto i kolejny film z gry Plague Inc. Evolved, w której to fantastycznie bawimy się niszcząc świat. No, prawdę mówiąc właśnie tak to wygląda. No i oczywiście dzisiaj naszą fantastyczną zabawę kontynuujemy w trybie jednoosobowym oficjalne scenariusze i mamy świńską grypę, czyli pacjent 0 został zainfekowany nowym szczepem zmutowanego wirusa A, czyli H1N1, resortment szczepu 2009 z ograniczoną śmiertelnością. Istniejące leki przeciwwirusowe są umiarkowanie skuteczne przeciwko niemu, jednak jego genetyczna analiza zidentyfikowała potencjalne podobieństwo do szczepu 1918 hiszpańskiej grypy, która zabiła około 5% światowej populacji. Historia lubi się powtarzać. Lubię te pytania na końcu tych scenariuszy, one są takie fajne. Myślę, że lubi się powtarzać i dzisiejszy odcinek będzie przykładem tego, że historia czasami lubi się powtarzać i powinniśmy o tym pamiętać. Klikamy graj. Jeżeli chodzi o kod genetyczny, stwierdziłem, że jest źle. W poprzednim odcinku jeszcze nie było aż tak dobrze, jak jest teraz, w zasadzie dalej źle. Mówię oczywiście o gwiazdkach, które dostajemy za nasze wyniki w rozgrywce, bo wcześniej było naprawdę słabo, chyba za złotą erę mieliśmy jedną gwiazdkę, za zamknąć wszystko mieliśmy jedną gwiazdkę, za władca zadłużony mieliśmy dwie gwiazdki. No źle to wygląda, nie jestem zadowolony z tego, ja wiem, że chodzi o to, żeby na mega brutalnym przejść, ale no jednak wynik powinien być jednak jako tako wysoki, więc na pewno w wolnej chwili będę jeszcze pracował nad tym, żeby zamknąć i wszystko i złotą erę podciągnąć do trzech gwiazdek, tak jak władcę zadłużonego. No i dzisiaj świńska grypa, przez to, co właściwie powiedziałem przed chwilą, robimy modyfikację kodu genetycznego, żeby po prostu zdobyć więcej punkcików DNA. Ok, jeżeli chodzi o modyfikację kodu genetycznego, mamy tutaj skok metaboliczny, genetyczną imitację, akwacyt, hydrofil i transstazę, czyli taki optymalny build, myślę, pod świńską grypę, oczywiście mega brutalny, zostajemy przy tym wyborze. Nazwa H1N1 Flu, myślę, że zostaniemy przy tej nazwie, jako że gramy tym szczepem zmutowanym, chociażby świńskiej grypy, no to zachowajmy te pozory tutaj tego scenariusza. Witaj w scenariuszu Świńska grypa, jesteś nowym szczepem zmutowanej świńskiej grypy, porażka z 2009 roku nie może się powtórzyć. Jak najbardziej zgadzam się z tym stwierdzeniem, klikamy OK. Zaczynamy sobie w tym przypadku w Indiach, która jest idealnym regionem dla naszego szczepu świńskiej grypy, ponieważ świńska grypa zaraża się przede wszystkim poprzez kontakt ze zwierzątkami. No a tych zwierzątek akurat w Indiach jest sporo, no i ludzi też jest sporo, więc możemy bardzo dużo zyskać dzięki temu, że zaczynamy w tych Indiach, one dość szybko powinny tutaj paść. Jeszcze dostaliśmy jakiś event Dnia Miłości, tak? Miłości? Festiwal Miłości w kraju, który powinien nam podboostować tutaj zaraźliwość, więc jak najbardziej cieszę się z tego powodu.
No i tak, jeżeli chodzi w ogóle o świńską grypę, musimy przede wszystkim myśleć tutaj o rozprzestrzenianiu się na samym początku. Pierwsze, co musimy zrobić, to rozwinąć wszystkie te perki dostępne w rozprzestrzenianiu się na maksymalny poziom, tak żeby już nic więcej nie móc tutaj zrobić, a następnie przejdziemy do umiejętności i tam załatwimy sprawę. Bo jeżeli chodzi o objawy, no to one będą same się robić, jako że gramy wirusem, który jest dość niestabilny, powiedzmy. Te objawy są tutaj takie, no, chyba jest kilka nowych, nie? Zmęczenie jest nowe, ale nie będziemy się na tym skupiać. Jeżeli chodzi o umiejętności, mamy tutaj dodatkowe perki, ale do nich za chwilę, bo możemy odblokować kilka kolejnych, które za chwilę zrobimy dzięki rozprzestrzenianiu się, więc na razie nie będę wam pokazywał, jak to wygląda tam, ponieważ poczekamy sobie na poziom, w którym odblokujemy wszystkie dodatkowe szczepy umiejętności. Globalne oziębienie, zimne kraje stają się jeszcze zimniejsze. To nie jest zbyt dobry event dla nas, ponieważ to powinno nas delikatnie zwolnić. Zobaczymy jak bardzo. Krew na poziom drugi robimy za chwilę, a później będziemy mieli powietrze i wodę także na poziom drugi. No i na sam koniec będzie ptactwo i specjalny perk, który jest specjalny właśnie dla świńskiej grypy. Go wam oczywiście też pokażę już niebawem, jak tylko odblokujemy wystarczające tutaj perki. Ok, robimy to. Liczę na to, że dostaniemy się do tych bardziej odciętych regionów świata, przede wszystkim myślę tutaj jakiejś Grenlandii, ponieważ to z nią tak naprawdę jest duży problem, jeżeli chodzi w ogóle o strategię gry świńską grypą. Ta nasza Grenlandia często tutaj się jako ostatnia broń jest takim, powiedzmy, bastionem, który lubi się odcinać w nieodpowiednim momencie jak najbardziej. Robimy już ptactwo powoli, które powinno nam tutaj pomóc się dostać do nowych regionów świata. Jak widać działa. Robimy ptactwo na poziom drugi, co też powinno nam pomóc delikatnie. Tak, zgadza się, okej, fantastycznie. I za chwilę robimy sobie ekstremalną zoonozę, czyli infekcja dotyka liczne gatunki, zwiększa zaraźliwość, zwłaszcza w miejskich i wiejskich i miejskich obszarach, szanse mutacji i szerzenie się między państwami. Bardzo dobrze, wszystko mamy tutaj odblokowane, jeżeli chodzi o rozprzestrzenianie się. No i odblokowało nam się coś takiego jak bakteryjne zapalenie płuc, które boostuje dość mocno naszą śmiertelność, i historyczny resortment, czyli daje dostęp do sekwencji genetycznej grypy z 1918 roku, czyli Hiszpanki. No i dzięki temu odblokowuje się tutaj dodatkowa linia perków związana z objawami typowo Hiszpanki. Ale Hiszpanka nas nie interesuje, zabiła tylko 5% populacji około, więc nie, przestańcie, słabe. Tylko tyle, proszę was. My zrobimy co najmniej 100%. Dobra, robimy sobie odporność na leki, na poziom drugi najlepiej, jeżeli mamy już taką możliwość. Odporność na zimno też jakby jest tutaj priorytetem, musimy dostać się do Grenlandii, więc jak najbardziej. Robimy sobie teraz odporność na ciepło na poziom pierwszy. Dobra, liczę, że szybko nam padnie tutaj Rosja, bo to Rosja ma jedyne połączenie z Grenlandią. Tutaj jak widzicie port jest taki fajny w Rosji. To jest port, który jest odpowiedzialny za transport transport ludzi, surowców czy innych rzeczy na Grenlandię i to on będzie naszym tutaj celem. Odblokowałbym sobie odporność na ciepło na poziom drugi i odblokował to, co będzie tutaj, czyli co to było? Środowiskowe hartowanie, bo to nam bardzo zboostuje tutaj możliwość rozprzestrzeniania się w różne takie dość hardkorowe regiony świata, na przykład taką właśnie Grenlandię, więc liczę, że to by mogło nam pomóc. Zróbmy to, lecimy, mamy dużo punktów DNA, jakby się nie boję, mamy zapalenie mięśnia sercowego, które jest strasznie zabójczą tutaj objawą, znaczy strasznie zabójczą, bardzo ważną tak naprawdę z punktu widzenia naszej rozgrywki. Dobra, dostaliśmy się tutaj, zagraliśmy dość tak, ja powiedziałbym, że nie neutralnie, ale wolno. Powiem wam tak, wolno, mamy duży poziom pracy nad lekiem, co jest niezbyt optymalne na tym poziomie rozgrywki, aczkolwiek no my nic już więcej nie zrobimy. Zagrałem tak dość wolno, bo moglibyśmy tutaj zagrać zdecydowanie agresywniej, ze względu na tym, że nie byliśmy jeszcze w Grenlandii i nie chciałem ryzykować, ale teraz jesteśmy już na całym świecie i za chwilę Kanada też powinna chyba paść nam, tak? Tak, jak najbardziej. Dobra, nie będziemy mieli punktów DNA już na to, żeby rozwijać przetestowanie genetyczne, to poratujmy się paranoją jeszcze, która powinna nam delikatnie spowolnić pracę nad lekiem i je cofnąć bardzo dobrze. Myślę, że to już jest taki ostateczna tutaj zabawa, jeżeli chodzi o świat. Wymioty jakieś jeszcze się zrobiły. Czy coś więcej możemy tutaj zrobić? Nie, byśmy musieli rozwinąć to, możemy to zrobić i mamy nowy tutaj nową ścieżkę perków, tak jak wam mówiłem. Nie jestem zadowolony z tej rozgrywki, można by to zrobić lepiej, z mniejszą ilością pracy nad lekiem, aczkolwiek, no tak jak mówiłem, wolałem zagrać trochę tak pomału, żeby zdobyć tą Grenlandię na pewno, bo to jest największy chyba problem tutaj, jeżeli chodzi o cały ten szczep. Dobra. Tu mamy jakieś nowe rzeczy, nie będę się nad nimi skupiał, możecie sobie zatrzymać i poczytać na temat tych objawów. No i odblokowaliśmy chyba wszystko praktycznie. Mamy tutaj jeszcze takie rzeczy jak bakteryjne zapalenie płuc, no i tą wirusową niestabilność, którą moglibyśmy rozwinąć, gdybyśmy poszli bardziej agresywnie i wtedy nie robimy sobie odporności na ciepło na poziom drugi i środowiskowego hartowania, tylko robimy sobie na poziom trzeci niestabilność wirusową. No i to jest taki właśnie scenariusz bardziej agresywny, który powinien bardziej nam się tutaj opłacić, jeżeli chodzi o pracę nad lekiem. Ale ja wolałem nie ryzykować, bo nie miałem jeszcze Grenlandii, więc to jest jakby na moje wybaczenie tutaj <laughs> moich win, powiedzmy. Dobra, okej. Ostatnią tutaj objawą jest oczywiście niewydolność wielonarządowa. My jej nie potrzebujemy, śmiertelność jest na tak wysokim poziomie, że nie musimy się o to wszystko martwić. Za chwilę będzie koniec gry. Ile w ogóle ona kosztuje? 56 punktów DNA, ale może nam zmutuje. A ile kosztuje wirusowa niestabilność? 15. No to może jeszcze ją zrobimy, nie wiem, chyba nie. Chyba już nie dostaniemy więcej punktów DNA i to będzie chyba zakończenie naszej rozgrywki. Wymiotowanie na odległość, kombinacja objawów, taka dość spóźniona, ponieważ już teraz za dużo nam nie zmieni. Mogło być lepiej, mogło być ewidentnie lepiej. Ups, jak kombinacja objawów. Dużo kombinacji objawów można zdobyć dzięki w ogóle świńskiej grypie. No ale to tak swoją drogą. O, niewydolność wielonarządowa, tak jak wam mówiłem, czyli kompletnie wszystko, jeżeli chodzi o objawy i rozprzestrzenianie się, mamy rozwinięte i wszystkie tutaj paski mam na 100%, więc to jest takie, lubię taki poziom. To jest, jak widzicie te wszystkie paski na 100%, to wiecie, że jest fajnie.
Wtedy jest fajne, wiecie, śmiertelność na 100%, no co może być lepszego? No nic, nic, kompletnie nic. 12 punktów DNA jeszcze mamy, ale nic nie zrobimy z tymi punktami DNA, więc myślę, że to jest zakończenie rozgrywki. Mogło być lepiej. 85% to jest, myślę, że słaby wynik. Myślę, że jak wy spróbujecie i pójdziecie trochę bardziej agresywnie, wirus tam niestabilność w pewnym momencie, to pójdzie wam lepiej. Mamy dwie gwiazdki, okej, chociaż tyle, ale myślę, że świńską grypą jak najbardziej byśmy mogli zagrać tak, żeby były trzy gwiazdki za pierwszym razem. Tak mi się chociaż wydaje. Liczę, że wy będziecie mieli więcej szczęścia i uda wam się zdobyć trzy gwiazdki. Oczywiście pochwalcie się w komentarzach swoimi wynikami, jeżeli chodzi o ten scenariusz. No i co? No i to tyle tak naprawdę. Kolejny scenariusz z głowy. Będziemy lecieć dalej. Oczywiście widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, zakładając, że tak owy się pojawi. Ja z wami się żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia kiedyś tam. Cześć!